Celem będzie zabezpieczenie w procesie, który wymaga.
Łączymy biznes z nauką, naukę z biznesem na ósmej konferencji Bezpieczeństwo Pracy, Środowisko, Zarządzanie. Konferencja jest pod patronatem honorowym ministra nauki i szkolnictwa wyższego Jarosława Gowina, jak również patronatem objęły Polskie Towarzystwo Zarządzania Produkcją, jak również Polskie Forum I S O dziewięć tysięcy.
Ta konferencja ma już swoją markę. Misją uczelni jest kształcenie liderów bezpieczeństwa pracy. W ciągu kilkunastu lat funkcjonowania uczelni udało nam się zachęcić nie tylko regionalne ośrodki badawcze, naukowe i biznes, ale również i krajowe. I dzisiejsza konferencja jest dowodem na to, że obejmujemy już w zasadzie cały kraj, bo mamy gości ze Szczecina, mamy gości z Rzeszowa, z Krakowa.
Co jest najbardziej niebezpieczne w pracy na statku?
W jednym miejscu mamy do czynienia z bardzo wysoką temperaturą, z oddziaływaniem ośrodka chemicznego, jakim jest paliwo, opary tych paliw, czy ewentualnie wysoka temperatura od instalacji parowych, czyli w jednym miejscu mamy do czynienia z wieloma czynnikami szkodliwymi. No i załoga musi być świadoma, że musi dbać o to, żeby nie nastąpiły żadne niebezpieczne sytuacje w czasie pracy.
Nawet żywność, która wydaje się bezpieczna, nawet w przypadku miodu, który wydaje się, że jest produktem zdrowym, możemy spotkać pozostałości środków ochrony roślin, które nie zawsze są dobre dla naszego zdrowia.
Parametry sprzętu powszechnie stosowanego w ochronach układu oddechowego. Zanieczyszczenia aerozolami i odorantami występują wszędzie, możemy wszędzie je spotkać, zarówno w pomieszczeniach zamkniętych, jak i na otwartej przestrzeni. I w tym przypadku musimy chronić zwykłych ludzi, jak i ludzi czynnych zawodowo. Wyposażone jest dodatkowo w warstwę zaszczycającą w postaci filtru.
Przygotowaliśmy prezentację na temat gazów technicznych. Z gazami jest tak, że właściwie wszędzie się ich używa i ta wiedza jest potrzebna po to, żeby pokazać załogom, z czym mają do czynienia, jakie są energie, jakie są zagrożenia, jak sobie z tym radzić, jak codziennie pracować bezpiecznie.
Niesprawny sprzęt, niesprawne maszyny. Coraz częściej zauważamy, że brak świadomości niestety pośród pracowników powoduje wypadki związane z porażeniem prądem. Zarówno organizacja pracy, jak i błędy ludzkie doprowadzają do zdarzeń, którym chcemy zapobiegać.
Ja mam zamiar powiedzieć na temat bardzo prostych systemów pomiarowych, które można budować w chwili obecnej, wykorzystując mikroprocesor typu Arduino. To daje możliwość pomiaru różnych wielkości fizycznych w sposób bardzo ekonomiczny. Nie trzeba mieć dziesiątków tysięcy złotych czy dolarów, ale można sprzęt zdobyć za kwotę rzędu stu złotych na przykład.
Hałas, który opanowany prawnie i pomiarowo w środowisku pracy wymaga intensywnych badań i rozszerzenia przepisów na to właśnie środowisko poza pracą, w którym człowiek powinien podlegać regeneracji. A niestety tej regeneracji nie podlega, bo sam sobie stworzy odpowiednie bariery. Przykładem mogą być na przykład rozpowszechniające się słuchanie dźwięku przez słuchawki.
Cieszę się, że mogłem się rozwijać przez pięć lat w Wyższej Szkole Zarządzania Ochroną Pracy. W tej chwili rozwijam się właśnie w kierunku B H P. Wspólnikiem pracuję w firmie Saldio. Zajmujemy się szkoleniami, zajmujemy się wdrażaniem nowych technologii. Bardzo mi pomogło tytuł tego magistra inżyniera, który tutaj zdobyłem.
Środowisko pracy nie może być szkodliwe dla pracownika. Naszym obowiązkiem, obowiązkiem pracodawcy jest zapewnić odpowiednie warunki środowiska pracy, aby te warunki spełniały założone normatywy higieniczne i tym samym, żeby ta praca była dla pracownika bezpieczna.
Dziękuję bardzo.